Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia RSC, a ja dziś gościnnie w Bolimowie, w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury, a razem ze mną dyrektor Karolina Przyżycka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Można powiedzieć, że tak na zwiady przyjechałam tuż przed dniami Bolimowa, bo to już 20 i 21 lipca, więc praktycznie tuż, tuż. I jak zwykle Bolimów zaskoczy wieloma rzeczami, zaskoczy koncertami i chyba po raz kolejny też zachwyci pomocą, szeroko rozumianą pomocą, zarówno jeżeli chodzi o przygotowanie, organizację tych dni, jak i o aspekt charytatywny. Ale zacznijmy od początku.
Już najbliższy weekend, czyli sobota i niedziela, widzimy się w Bolimowie, bowiem organizujemy kolejną już edycję Dni Bolimowa. Sobota to jest taka część rekreacyjna, gdzie wykorzystujemy nasze walory turystyczne, zasoby zielone, bowiem o godzinie 10 startujemy już czwartą edycją Bolimowskiego Rajdu Puszczy, który organizujemy wspólnie z Bolimowskim Parkiem Krajobrazowym, OSP w Bolimowie, KGW w Bolimowie i będziemy poznawali takie zielone walory turystyczne, jeżeli chodzi o gminę Bolimów. Później zawody strzeleckie o Puchar Burmistrza, zawody odbywają się na wirtualnej strzelnicy w zespole szkół w Bolimowie, a później od godziny 20 zapraszamy na taki wieczorny, spokojny spacer po Bolimowie.
Zatrzymam się na chwilę przy tych zawodach strzeleckich, bo Dni Bolimowa mają to do siebie, że goszczą nie tylko mieszkańców, ale również turystów. Czy na takie zawody można się jeszcze zgłosić? Czy gdzieś obowiązują zapisy? Czy to polega na tym, że po prostu o 16 trzeba się zgłosić i dla każdego miejsce się znajdzie?
No, ilość miejsc jest ograniczona, czy to na rajd pieszy, czy na zawody strzeleckie. Tutaj zachęcam, żeby kontaktować się z nami troszkę wcześniej, żeby można było sobie zarezerwować jakieś swoje miejsce, a no później już się widzi, możemy dopełnić wszelkich formalności, jeżeli chodzi o kartę zgłoszeń już podczas chwilę przed rozpoczęciem danej inicjatywy. Jeżeli chodzi o wieczorny spacer, tutaj jestem wolny, spotykamy się pod Domem Kultury.
To w sobotę, ale nazwa sama sugeruje, że to Dni Bolimowa, więc przed nami też niedziela. No i niedziela zapowiada się bardzo koncertowa i zarówno lokalnie, jak i no, trochę większe gwiazdy. Już od 15 zaczyna się ta strefa zabawy, strefa integracji, no i też chyba poznania takich nowych dźwięków.
Dokładnie o godzinie 15 startujemy z tą częścią już taką sceniczną, estradową. I tak, o 15 rozpoczynamy, następnie zapraszamy na koncert Bolimowskiej Orkiestry Dętej. Zaprezentujemy także młodych artystów, młode talenty, które gdzieś w skali roku gdzieś się przewiną przez tą mniejszą scenę Domu Kultury. Wystąpi także Jarosław Wysota i zespół Dafter. A na godzinę 17 zapraszamy na koncert zespołu After Party, a tuż po nim będziemy rozstrzygali różne konkursy. Dęby Bolimowskie, Bolimowski Festiwal Smaków i zawody strzeleckie. Następnie po tych nagrodach zaprezentuje się lokalny dorobek, czyli uczniowie Szkoły Podstawowej w Kęszycach i zespół Wianeczek.
Zaraz po nim o 19:30 również folkowy, również świetny zespół Redlin, a już później na 21:00 zapraszamy na Gwiazdy Wieczoru, czyli zespół wideo.
Program, tak jak powiedziałam, iście koncertowy i teraz zatrzymam się przy tych dębach bolimowskich, bo to taka tradycja, rzekłabym, nienaruszalna, jeżeli chodzi o Bolimów, zawsze przyznawane w kilku kategoriach. Jak jest w tym roku?
Oczywiście nie odstępujemy od tradycji, czyli burmistrz miasta ogłosił nabór do tych trzech kategorii, czyli gminny ambasador, człowiek roku i osoba bądź organizacja, która zajmuje szczególne miejsce, jeżeli chodzi o wolontariat. Te nagrody mniej więcej rozpatrywane są pod kątem działalności w roku ubiegłym. I w tym roku także te trzy nagrody będą wręczone, więc to będzie też bardzo miły moment, aby można było podziękować różnym osobom i instytucjom, które w szczególny sposób przysługują się rozwojowi bądź też promocji naszej miejscowości.
Do rozwoju i promocji miejscowości na pewno przyczyniają się też koła gospodyń wiejskich i wszyscy ci, którzy gotują. I ich też będzie można zobaczyć, poczuć i posmakować. Między innymi podczas Bolimowskiego Festiwalu Smaków. To jest jedno z wydarzeń towarzyszących, które odbywa się w terenie. Ale no, tak jak na Bolimów przystało i też Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury, który lubi współpracować, podtrzymuje to partnerstwo lokalne i bardzo tego pilnuje, bo tych wydarzeń towarzyszących w terenie też jest dość sporo i również ten wymiar charytatywny.
Dokładnie. Jeżeli chodzi o tą działalność taką dobroczynną, no to staramy się jak tylko najlepiej pomóc Kubie Szczepanikowi, chłopcu, który potrzebuje naszego wsparcia, wobec czego zachęcamy, aby zajrzeć do stoiska, gdzie będzie właśnie sprzedaż fantów dla dzieci głównie, ale też i dla osób dorosłych. Cały ten dochód będzie przeznaczony właśnie na pomoc dla Kubusia. Poza tym nasi rękodzielnicy, wystawcy, koła gospodyń, a nawet i koła łowieckie wystawiają się tego dnia, żeby przekazać jak tylko największą kwotę właśnie do puszki Kuby. W przestrzeni miejskiej także spotkacie Państwo wolontariuszy, którzy będą zbierali datki, także bardzo proszę nie zamykać się i otworzyć swoje serca, tak żeby sprawić jak największą radość nie tylko nam, ale przede wszystkim także i rodzicom Kuby.
Otworzyć serca, otworzyć też portfele, ale i otworzyć umysły, bo dość ciekawą propozycją, taką, której chyba jeszcze nie było, są booktuberzy i bookstagramerzy. Spotkanie dla młodzieży, bo nie wolno nam zapominać, że przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury działa też biblioteka, która prężnie działa i myślę, że to jest taki kolejny element do zachęcenia, do przychodzenia, do czytania, no i do poszerzenia swoich horyzontów, a myślę, że popularni booktuberzy i bookstagramerzy będą w tym bardzo pomocni.
O książkach możemy rozmawiać nie tylko w murach biblioteki i między regałami z książkami, ale my staramy się wychodzić z tą ofertą właśnie w przestrzeń. A ta oferta jest skierowana przede wszystkim do młodzieży, którą bardzo chcemy pozyskać jako naszych odbiorców. Wobec czego w przestrzeni miejskiej właśnie tego jarmarku świetności kubieckich Dni Bolimowa spotkacie trzech świetnych influencerów. Są to kobiety, które Na pewno młodzież zna, jeżeli chodzi o Instagram i książki, czyli Dr Book, Karateusz Books i Getbooki. To wszystko będzie możliwe do spotkania z tych osób od godziny 16. Także też tam zachęcam, żeby przejść między punktami, pomiędzy namiotami i właśnie odnaleźć dziewczyny, które będą właśnie rozmawiały o tym, jak tworzyć swoje bio na Instagramie.
To propozycja dla młodzieży, ale myślę, że każdy, kto podejdzie do naszych influencerów, zwłaszcza tych, którzy przyjadą do Bolimowa, będzie mógł skorzystać z pakietu wiedzy, którym się podzielą. Z pakietu będzie można też korzystać, jeżeli chodzi o ten Bolimowski Festiwal Smaków, bo nie uwierzę, żeby wszyscy, którzy zaangażowani są w ten konkurs, nie mieli jakiegoś drobnego poczęstunku dla tych, którzy przyjadą zobaczyć, jak wyglądają Dni Bolimowa i integrować się razem z mieszkańcami.
Ten konkurs został zainicjowany przez Koło Gospodyń Wiejskich w Bolimowie kilka lat temu. W dalszym ciągu jego utrzymujemy i każdego roku jest inna tematyka. W tym roku promujemy miody i producentów miodu, wobec czego mamy kategorię 3, jeżeli chodzi o zgłaszanie swoich potraw do konkursu kulinarnego, czyli z miodem na wytrawnie, z miodem na słodko i konkurs na makagigi. Więc to są te trzy kategorie i można się zgłosić jako osoba indywidualna, ewentualnie jako zrzeszony Koło Gospodyń Wiejskich. I tutaj nie mamy żadnych ograniczeń, jesteśmy na pograniczu, na styku dwóch województw i różnych tutaj powiatów, wobec czego jesteśmy otwarci na wszystkich i z wielką chęcią zapraszamy do kontaktu. Wobec czego Dni Bolimowa to jest część rekreacyjna, sobota, możemy spacerować, możemy skorzystać z oferty strzeleckiej, jak również właśnie spacerować wieczorem po Bolimowie, w niedzielę posłuchać dobrej muzyki, dobrze pojeść na Bolimowskim Festiwalu Smaków, kupić świetne artykuły od lokalnych, ale nie tylko, też rękodzielników, bo też właśnie Jarmark Świetności Kupieckich także zawita. Zapraszamy do strefy gastronomii, nie tylko tej komercyjnej, ale także i tej lokalnej, czyli koła gospodyń wiejskich, koła łowieckie także będą serwowali specjały kuchni myśliwskiej, więc to wszystko dla duszy i dla ciała. A jeżeli chodzi o uciechy, przede wszystkim dla najmłodszych będzie strefa animacji dla dzieci. Nie może Państwa zabraknąć.
Tu jak słyszę o zapisach i zgłoszeniach do Bolimowskiego Festiwalu Smaków, myślę, że z roku na rok to trzeba by było gdzieś ująć w przyszłorocznych dniach Bolimowa, że powinny być zapisy dla smakoszy, bo zazwyczaj chętnych nie brakuje, żeby kosztować tych specjałów, a jak słyszymy, jest bardzo duży wybór, bardzo różnorodnie i to wszystko już w najbliższy weekend, 20-21 lipca, nigdzie indziej jak w Bolimowie. Bardzo dziękuję za rozmowę, no i obiecuję, widzimy się 20 i 21 lipca na Dniach Bolimowa, a przypomnę, że moim Państwa gościem była Karolina Przyżycka, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury właśnie w Bolimowie.
Dziękuję i do zobaczenia na Gminnym Kompleksie Sportowym już w najbliższą sobotę i niedzielę. Do zobaczenia.